Dzisiaj jest sobota, dwudziestego ósmego stycznia, pierwszy dzień naszej tureckiej trzymiesięcznej podróży. Kupiliśmy kartę Turkcell piętnaście giga za sto sześćdziesiąt złotych. W trakcie spacerku, jakby ktoś się zmęczył, chciał usiąść albo miał potrzebę, to może z widoczkiem na piękne morze walnąć sobie dwójeczkę. Siódemeczkę i czwóreczkę z Barmixa z menu numer dwa. <laughs> No patrzcie na to! Uuu! Po prostu jest przepięknie!
Jak pierwsze kilometry po Turcji?
Fantastycznie, czuję się zagrożony.
Na rondzie pierwszy zjazd.
No, kupiliśmy kartę e, Turkcell piętnaście giga za sto sześćdziesiąt złotych. Pak-, pakiet startowy ogólnie ostro, potem niby jest już e, taniej. Często zapominaliśmy włączyć mikrofon w naszym aparacie. No, bywa i tak. Dlatego będę starał się dopowiadać w montażu niektóre rzeczy. Tutaj jem naszego pierwszego kebaba z baraniny na talerzu podanego razem z ajranem, czyli takim jogurtem lekko słonym. Naprawdę było wszystko smaczne. Tutaj na pierwszej naszej stacji w Turcji pan z obsługi nas poczęstował czajem, czyli turecką herbatą. No i na początku już wiedzieliśmy, że nasza podróż dobrze się zaczyna. No i musiałem oczywiście zrobić jeszcze na pamiątkę zdjęcie cen tureckiego paliwa, bo również mile mnie zaskoczyła. Dzisiaj jest sobota, dwudziestego ósmego stycznia, pierwszy dzień naszej tureckiej trzymiesięcznej podróży. Jest dwie godziny później niż w Polsce. W Polsce jest
Dwudziesta pierwsza trzydzieści.
dwudziesta pierwsza trzydzieści, więc w Turcji teraz jest dwudziesta trzecia trzydzieści. Także wstajemy jutro, jutro jest niedzielka, więc będziemy chillować. Tutaj zostajemy na miejscu, bo musimy sobie jeden dzień odpocząć, poogarniać to, co trzeba.
Jeśli już oglądacie drugi odcinek naszej przygody, to chcemy się z Wami podzielić, czemu Turcja i czemu vanlife. Marzyliśmy o vanlife'ie od około dziesięciu lat. Jednak dopiero teraz zbiegło się ze sobą wiele argumentów, żeby wyruszyć. Jakie one były? Z pewnością podczas naszych filmów o nich Wam opowiemy. Dlatego postanowiliśmy kupić dwudziestoletniego busa Opla Movano, którym po modyfikacjach, o których mówimy w naszym vantourze, ruszyliśmy do Turcji. Dlaczego Turcja? Szukaliśmy ciepła i niskich cen. Czy tak będzie? Zachęcamy do zostania z nami.
Patrz bar.
Takie oto, słuchajcie, miasteczko. Widać, że na, na zimę jest wszystko pozamykane i kompletnie tu się nic nie dzieje. Ale jakiś klimacik tutaj czuć. W trakcie spacerku, jakby ktoś się zmęczył, chciał usiąść albo miał potrzebę, to może z widoczkiem na piękne morze walnąć sobie dwójeczkę.
Nie wiem.
<laughs> Daję filmik. Kochanie, jak te widoczki ci się podobają?
Pięknie. Nigdy nie byłam na Islandii, ale tak sobie to wyobrażam.
Patrzcie, słuchajcie, na, na tą miejscówkę, nie? Tam jest piękne, przedzierające się słoneczko i jest piękny widoczek. Tu są zielone polany. Tu jest dalej morze. To jest to samo morze jak co? Morze Egejskie. Tak się ciągnie, ciągnie i ciągnie, a tam w oddali jest nasz kamperek. Hihi. Tu mamy takie zabezpieczenie antywłamaniowe.
No nasze pieski.
Ojoj, nasze pieseczki, papieseczki. Oj, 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 no pa, no, no się patrzyły.
Teraz poproszę działający.
Idziemy ogarniać internet, bo Aga ma kartę, ale nie działa jej. Także zobaczymy, czy to się uda. Tutaj wam właśnie Aga opowiada, dlaczego jej numer nie działał. Okazało się, słuchajcie, że pani podczas wypełnienia wniosku w komputerze pomyliła jedną cyferkę w jej numerze telefonu. Dlatego karta była nieaktywna, ani nie działał internet, ani cała karta SIM. Ja w tym czasie uzupełniałem wniosek o wydanie takiej karty w formie dowodu osobistego, ewentualnie naklejki na szybę, która umożliwia przejazdy płatnymi drogami w Turcji. Wtedy podczas przejazdu przez bramki taka opłata jest pobierana, a wy tą kartę sobie doładowywujecie. Także wyjedziemy sobie kiedyś, jak panowie sobie pozałatwiają wszystkie sprawy. To w Turcji ogólnie jest... Znaczy nie można mieć planów, nie? Żadnych na jakieś specjalne godziny. Trzeba sobie tak zaplanować, że trzeba mieć zapasu z kilka godzin, bo na przykład ktoś się zostawi, nie? Siemanko, z tej strony Rozweselamy w podróży. Rozweselamy przez W w podróży. Lecimy na wyspę Gökçeada promem z półwyspu. I samochód jest pod nami na pokładzie. I my sobie stoimy tutaj u góry. Myśleliśmy, że będzie gorzej w sumie z jakością, ale jest nawet całkiem przyjemnie. Jest nawet bar z herbatką. Czaj za dziesięć lira, czyli dwa trzydzieści, przypominam. Także spędzimy sobie jeden, dwa dni na wyspie, bo jest bardzo ładny. Tam jest mieszanka kultur tureckiej, bułgarskiej i bułgarskiej, tureckiej i greckiej. Także będziemy wam zdawać relacje. No i chcemy się wreszcie wykąpać w jakimś, może jakiś kemping znajdziemy. Jak przeczytacie na blogu Turcja w sandałach, wyspa Gökçeada, a wcześniej przez wiele wieków nazwana Imbros, jest pod wieloma względami miejscem wyjątkowym. Po pierwsze, to największa należąca do Turcji wyspa, a jednocześnie jedna z zaledwie dwóch zamieszkanych wysp tureckich na Morzu Egejskim. Stanowi także najdalej na zachód wysunięte terytorium tureckie. W przeszłości wyspa wiele razy trafiała również pod panowanie Greków. Obecnie Imbros jest wyspą zamieszkaną prawie całkowicie przez Turków. Z dawnych greckich mieszkańców pozostała tu jedynie niewielka społeczność złożona głównie z osób starszych. I śpimy sobie na jednym z jej końców lub początków. Eee, takie oto widoczki piękne, ładne mamy. Tam sobie nasz, stoi nasz busik. Tu mamy piękne morze.
Pokażę wam jeszcze owieczkę. Tu w sezonie jest podobno masa ludzi, bary, restauracje. Eee, o, owieczka mnie chyba zobaczyła. <laughs> Nie wiem, jak bardzo mogę blisko jej podejść. Się wszyscy na mnie patrzą.
Zdziwisz się?
Ej, to jest tak ciężkie. To jest krzywo w ogóle. Słuchajcie. Jesteśmy dalej na wyspie Gökçeada. I ogólnie jest zacnie. Po prostu każdy zakątek tej wyspy jest przepiękny. Nie wspomnę o tych po prostu plażach piaszczystych, pięknych. No i samo miasto też było bardzo ładne. Mieszanka kultur bułgarskiej, greckiej i tureckiej. Więc, <laughs> więc naprawdę były ładne kamieniczki, więc jest co zobaczyć na tej wyspie.
Wyspa Gökçeada jest praktycznie pozbawiona lasów, co widoczne jest już podczas podróży promowej. Słynie natomiast z winnic i produkcji wina. Mieszkańcy, których jest nieco powyżej ośmiu tysięcy, zajmują się także rybołówstwem, wypasem owiec i bydła oraz uprawą drzew oliwnych. Ponieważ na Gökçeadzie znajduje się duża turecka baza wojskowa, znaczna część jej terenu jest niedostępna dla turystów.
<laughs> Dobrze, aparat jest pod tą. Proszę yy, Margaritę. Nie Margaritę.
A ty sobie się
Jakie drinki się ten?
Może być
A to margarita z pizza.
Link też jest.
Tak? Proszę yy, dwa whisky sour. Yy, ewentualnie siódemeczkę i czwóreczkę z Barmixa z menu numer dwa. Tak.
Idę cię zahaczyć.
No i potem właśnie Turcy sobie o takich Polakach myślą <laughs> ogólnie, że są jacyś, nie wiem, nie, nie, nie poważni na umyśle. <laughs> Dobra, już zrozumiałem. Idź z tym posterem, że się poślizgnę i nabiję sobie. No, <laughs> w razie ja też. Dobra, koniec tego cyrku. Bo Aga harpuny zabiera. <laughs> No patrzcie na to! Uuu! Po prostu jest przepięknie. No po prostu... A, bajeczka. Ja cię solę. Bajeczka. Witajcie, witajcie. Jesteśmy, słuchajcie, przed mostem łączącego część europejską Turcji z częścią azjatycką. Witamy cię, Azjo! Turcjo, Azjo, Azjo, Turcjo. To my, Polacy. Proszę bardzo, Aga na kibelku.
Zajęłam twoje miejsce.
Ładnie wszystko pokonane reklamóweczki. Elegancko. Powiem ci, że spoko, wydaje mi się, jeżeli chodzi o cenę. Bo trzysta pięćdziesiąt lir. Idziemy dać pani naklejkę naszą. Czyli rozweselamy w podróży.
Google'dan Karadal Çamaşırhanesi yazıp e, yorum ve yıldız verirseniz çok mutlu olurum.
Tamam. Ee, ama e, sonra eşinin yanına gidiyorsun.
A, okej. Słuchajcie, to jest koń trojański. Wcinaj kasztana. Okej. Nie wiem, ile wytrzymacie oglądając ludzi jedzących chałwę. Mam nadzieję, że te trzy minuty wam wystarczą. Jakbyście chcieli więcej poglądać ludzi jedzących chałwę, to dajcie znać. To nagramy wam jeszcze odcinek, bo mamy jeszcze kilogram <laughs> chałwy. Elo.